Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Ja zaś będę prosił Ojca, a innego Parakleta da wam, aby z wami był na zawsze. Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i mieszkanie u niego uczynimy. Kto nie miłuje mnie, ten nie zachowuje słów moich, a nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał Ojca. To wam powiedziałem, przebywając wśród was. A Paraklet, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Oto słowo Pańskie. A Paraklet, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Myślę, że pierwsza podstawowa prawda wynikająca z tych słów Jezusa jest taka, że ukryta tęsknota za pełnią miłości to w naszym życiu nic innego i nikt kto inny jak Bóg. Tylko czasami, a może trzeba było powiedzieć prawie zawsze, odkrywamy tą prawdę dopiero na końcu życia, kiedy rzeczywiście odarci z różnych iluzji, po różnych doświadczeniach, w tym także takich bolesnych, w poszukiwaniu miłości, która miała dać nam pełnię, dać nam poczucie sensu, możemy powiedzieć, że jeśli ona istnieje w naszym życiu, jeśli w ogóle ona istnieje, może nazywać się tylko jednym słowem, jest nią Bóg. Bo często trzeba nam całego życia, żeby zrozumieć, że to Bóg jest zawsze tym, który się do nas zbliża, nie my zbliżamy się do Niego. Nawet jeśli nie mamy takiego doświadczenia, wręcz przeciwnie, wydaje się to nam truizmem. Wybitny chrześcijański mistyk, mistrz Eckhart, powiedział kiedyś słowa, które dobrze to ujmują. Nawet jeśli wydaje ci się, że jesteś daleko od Boga, to i wtedy bądź przekonany, że On jest blisko.
Myślę, że cały sąd, którego tak bardzo się boimy, polega ze strony Pana Boga na niczym innym, jak nam pokazaniu tej prawdy, że wszystkie nasze największe porażki w życiu, być może wszystkie nasze największe grzechy polegały na tym, że nie widzieliśmy tego, co mieliśmy zawsze przed oczami, że nasza prawdziwa tęsknota dotyczy tylko Jego. Ale my możemy to głową wiedzieć, zanim głowa powie, że to jest prawda i głowa powie to w zgodzie z sercem. Często walczymy z Bogiem, często się Mu sprzeciwiamy, często nie wiemy, co tak naprawdę to słowo w naszym życiu ma znaczyć. I dlatego słyszymy tą zapowiedź Jezusa, że Paraklet, Duch Święty, On nam, On nas wszystkiego nauczy i przypomni nam wszystko, co Jezus nam powiedział. A Jezus w skrócie powiedział nam to. Ukryta tęsknota za pełnią miłości to jest Bóg. Jeśli o tym będziesz pamiętał, właśnie o to chodzi. Ale nasza pamięć w tym wymiarze jest krótka. Myślę, że drugą ważną rzeczą, której Duch Święty musi nas przypomi- nam przypominać i ciągle nas tego uczyć, to to, co jest związane z dzisiejszą uroczystością. Myślę, że warto w tym dniu dzisiaj zadać sobie pytanie, czy my bierzemy odpowiedzialność za dojrzałość w Chrystusie. Czy my bierzemy odpowiedzialność za dojrzałość w Chrystusie? Bo paradoks chrześcijaństwa polega na tym, że my możemy prawdziwie dorosnąć jedynie jeśli staniemy się jak dzieci, a jesteśmy w stanie to osiągnąć w zdrowy sposób, tylko jeśli wyruszymy w drogę ku duchowej dojrzałości. To są słowa kardynała Radcliffe'a i one, myślę, mówią dużo o paradoksie chrześcijańskiego życia, o tym, czym jest w naszym życiu sakrament chrztu i bierzmowania. Bo to nie jest tak, że Ducha Świętego otrzymaliśmy w trakcie sakramentu bierzmowania. Chrzest dał nam Ducha Świętego. Bierzmowanie jest wezwaniem do tego, abyśmy ten dar potwierdzili naszą gotowością i chęcią do tego, aby dorastać i dojrzewać w Chrystusie. To nie jest potwierdzenie społeczne naszej tożsamości jako chrześcijan czy katolików. Bierzmowanie jako konfirmacja oznacza wzmocnienie czy pocieszenie, nie zapisanie się do Kościoła jako jeszcze jednego, jako jeszcze jednej organizacji w naszym życiu. Ale Nie tylko dzieci, nawet dorośli podczas chrztu, jako katechumeni, muszą stać się dziećmi. I to jest pierwszy paradoks, że żeby zbliżyć się do Boga, trzeba być jak dziecko. Ale drugi paradoks polega na tym, żeby nie pozostać infantylnym. Dziecko nie może być infantylne, infantylny może być tylko dorosły. Dlatego owocem dobrze przeżytego życia nie powinno być drugie dzieciństwo, tylko ta dziecięca otwartość na bycie z Bogiem, która nie sprawia, że przestajemy być dorośli. I w kontekście daru Ducha Świętego to może oznaczać coś, co my rzadko łączymy z chrześcijaństwem. Naszą zdolność i gotowość do zabawy. Kto z nas jako dorosłych łączy chrześcijaństwo z zabawą? My zabawę pozostawiamy dzieciom. My się zajmujemy pracą. I mówimy, dzieciństwo jest czasem dla zabawy, potem trzeba dorosnąć. I co to znaczy dorosnąć? Wziąć się za życie, które polega na kręceniu się często wokół siebie i zupełnie trywialnych rzeczy. My to nazywamy odpowiedzialnością, ale to nie jest odpowiedzialność. Jeśli zapomnimy, jak się bawić, to nigdy nie będziemy w pełni dorośli. I nie mówi to psychologia dwudziestego czy dwudziestego pierwszego wieku. Mówi to święty i doktor Kościoła Tomasz z Akwinu. Zatem bezbrzeżna powaga świadczy o braku cnoty, jako że w pełni gardzi zabawą, która jest równie konieczna dla dobrego życia człowieka jak reszta. No proszę. Duch Święty dany nam jest po to, żebyśmy w życiu nie tylko nie zagubili, tylko na nowo odkryli zabawę. Jako przestrzeń do cieszenia się tym, co mamy, z tymi, którzy są wokół nas. Zabawa nie jest dla dzieci, tylko dla dzieci. Więc jak słyszymy dzisiaj ten opis pięćdziesiątnicy, to można powiedzieć, że to była taka zabawa Ducha Świętego. My oczywiście możemy się skupić na tych fajerwerkach, powiewie i płomykach ognia, ale to była scena do tego, co tam się wydarzyło. To nie była jej istota. Istota była właśnie taka, że ci ludzie wyglądali, jakby byli pijani. Zresztą Piotr się tłumaczył, że to dopiero dziewiąta rano, nikt jeszcze nie jest pijany.
Moglibyśmy to nazwać ekstazą, ale jeśli chcemy to nazywać ekstazą, to to była ekstaza w Duchu Świętym, to była zabawa Ducha Świętego. To była właśnie ta radość, która była czymś żywotnym. Jak widzimy, Kościół nie wziął się z jakiejś deliberacji przy stole o takich czy innych naturach Jezusa, o takich czy innych przykazaniach, o takich czy innych normach. Nikt tam nie siedział i się nie zastanawiał, co jest ważne. To był poryw Ducha Świętego, który sprawił, że to była radość. Z tej radości wziął się Kościół. Natomiast my jesteśmy tak dorośli i poważni, że o tym zapominamy. I zapominamy o tym także dlatego, że paradoksem chrześcijańskiej wiary jest to, żeby być ludzkim i boskim zarazem. Być ludzkim i boskim zarazem. Dlatego potrzebny jest nam Duch Święty, bo nie tylko On musi nas tego nauczyć, On musi nas do tego przygotować. I święty Paweł nam tu dzisiaj mówił o polaryzacji ducha z ciałem. I my bez Ducha Świętego nie zrozumiemy fundamentalnej sprawy, która się za tym kryje, że ta polaryzacja duch versus ciało po prostu oznacza rzeczywistość, która niesie z sobą życie, bo jest życiem, czyli duch i ciało. To wszystko, co jest dotknięte grzechem, a więc przemijalnością i śmiercią, to jest ciało, czyli wszystko, co tak naprawdę istnieje. Natomiast tu nie chodzi o przeciwstawianie ciała i umysłowi. Bycie ludzkim i boskim zarazem można sformułować albo podsumować jednym zdaniem. Ty i ja, każdy z nas jest duszą mającą ciało. Nie jest tak, że masz duszę i ciało. To nie jest chrześcijaństwo. Jesteś duszą mającą ciało. Odkrycie tej tożsamości jest niemożliwe bez Ducha Świętego. Staniesz przed lustrem i co tam zobaczysz? Pójdziesz do psychologa, to co on ci powie? Dasz sobie mózg zeskanować i co zobaczysz? Nie zobaczysz tego, że jesteś ludzkim i boskim zarazem. Ponieważ my jesteśmy przyzwyczajeni do myślenia błędnego na dwa sposoby. Że ludzkie ciało to nic innego jak obiekt fizyczny, czyli materia, a osoba to takie ciało plus umysł. To nie jest chrześcijaństwo. Właśnie dlatego bez parakleta, bez tego, który jest nam w stanie otworzyć na to oczy, nie zobaczymy tego, co najważniejsze w naszym życiu.
Dlatego istotne jest, abyśmy wzięli odpowiedzialność za naszą dojrzałość w Chrystusie. To jest nasza odpowiedzialność. My możemy się zastanawiać, czy my jesteśmy dojrzali, wiedząc, że jesteśmy dorośli. Ale zastanówmy się, czy my myślimy o naszej dojrzałości w Chrystusie. To nie jest coś, co można sprawdzić za pomocą testów z psychologii. To nie jest coś, co my mamy wpisane w dowód. To jest dar i łaska, która czeka na naszą odpowiedź. Dlatego Paraklet to nie jest jakiś dodatek. To także nie jest jakaś osoba. Jeśli przez osobę my myślimy jednostkę, która ma samodzielną wolę i rozum, to Duch Święty nie spełnia tych kryteriów. Byłby drugim Bogiem. Duch Święty to Bóg, nie drugi Bóg. Ale bez Niego, tu bez rodzajników, bo to nic nam nie pomoże, nie odkryjemy tej prawdy o Bogu. Dlatego te słowa Jezusa mogą wydawać się tak uroczyste i tak tajemnicze, że my się nimi nie będziemy przejmować, bo nam się wydaje, że to jest taka ewangeliczna metafizyka. Coś dla jakichś wybranych, to albo o tym nie trzeba mówić, bo jest zbyt trudne, albo trzeba mówić prościej, żeby coś zrozumieć. Ale to się naprawdę sprowadza do tego, czy bierzesz odpowiedzialność za swoją dojrzałość w Chrystusie. Jeśli tak, to spełnią się w twoim życiu te słowa Jezusa. A Paraklet, Duch Święty, którego Ojciec pośle wam w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy. On. I przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Chrześcijanin nie ma swoich guru, chrześcijanin nie ma swoich nauczycieli, chrześcijanin nie ma swoich mistrzów. Jak ma, to to jest herezja. Ponieważ jedynym nauczycielem, który może spełniać te wszystkie kryteria, jest Paraklet. Właśnie dlatego nie będziemy dojrzali, jeśli my będziemy wisieli na barkach innych. To nie znaczy, że się ich lekceważy, tylko nie wstawia w to miejsce. Mało kto z nas chce być w ten sposób dojrzały, co pokazuje rzeczywistość i w Kościele, i poza Kościołem. Więc to wam powiedziałem, mówi do nas Jezus.
Więc przyjmijmy to, co On nam powiedział, że jedynym autentycznym nauczycielem naszego życia jest Paraklet, który pozwala nam zrozumieć Jego osobę. A to jest tajemnica, którą zgłębiać będziemy przez całe życie. Całe życie. I będziemy i nie będziemy się nudzić. Stąd ta wzmianka o zabawie. Bo my mamy też takie wyobrażenie życia wiecznego, że to jest wymuszona nuda. Że będziemy tam robili rzeczy, które gdybyśmy mogli wybrać, to byśmy nie robili. Tam nie będzie żadnych śpiewów, chorałów gregoriańskich i tak dalej. Tam właśnie będzie ta zabawa, którą, się, którą Biblia nazywa Duchem Świętym. Tam nie ma miejsca na nudę. Ale jedyny sposób, w którym my tej prawdy doświadczamy, jest w zabawie. Bo w zabawie, kiedy jest ona zabawą, a nie jest po coś, i dzieci, i dorośli zapominają, że nie ma przeszłości ani przyszłości. Jest tylko teraz. Tego właśnie teraz doświadczyli uczniowie w dniu, którym nazywamy Pięćdziesiątnicą. I prośmy o to, żeby w jakimś wymiarze to była także rzeczywistość naszego życia, bo inaczej będziemy się męczyć ze sobą, męczyć innych i będziemy mówili, że nie o to chodzi w życiu wiary. W życiu wiary chodzi o to, żeby odkryć dary Ducha Świętego. Żeby je odkryć, żeby nimi żyć i żeby pamiętać, że ukryta tęsknota za pełnią miłości to Bóg. Kiedyś nam pokaże, że każdy nasz grzech był wyborem tego tylko w niewłaściwy sposób. I dlaczego my się tego tak boimy? Dlaczego my się boimy tego, że Bóg nam powie, że nigdy dla siebie nie miał alternatywy? Dlaczego my sobie wyobrażamy, że miłość może być okrutna? Że cały ten sąd polega tylko na tym, żebyśmy wreszcie zobaczyli, czym jest miłość, która zawsze była przed nami, która zawsze była z nami i która nas nigdy nie opuściła. Chcesz tego doświadczyć? Jest tylko jeden warunek. Nie pomyl nikogo w swoim życiu z Duchem Świętym, a to ci wystarczy.